Okej, mówiłem wam ostatnio, czego nie można mieć w szpitalu psychiatrycznym, więc nie można mieć takich długich kabli. Ale jak się robi, żeby mieć krótki kabel, skoro na przykład go nie masz? W Tworkach była taka sprawa, że był chłopak, który tam malował obrazy, miał taki długi wyrok, chyba półroczny, był tam w ramach właśnie jakiegoś wyroku w szpitalu, czy dłużej, więc był bardzo długo. No i tam on był artystą i pozwolili mu tam malować, więc tam miał stolik i miał tam jakieś kredki i tam malował czasem obraz. No i miał taką taśmę do przyklejania papieru jakby do blatu stołu. No to się robiło kabel w ten sposób, że ten krótki, bo długi, długim się można udusić, nie? Więc krótkim się nie dusimy, więc robimy kabel w ten sposób, że tu robimy tak, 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 tak i tak. Tu zawijamy tą taśmą, idziemy do tego chłopaka i zawijamy tą taśmą. Tak i w ten sposób mamy kabel dwudziestocentymetrowy. I, i, I tak kable wyglądały. No wszyscy widzieli, jak te kable wyglądają, nikt się tym nie przejmował. Kabel był krótki, więc e, kabel był krótki. E, więc można było taki kabel, takim kablem e, ładować. E, no wszyscy to widzieli, jak to wygląda, no i tak to by było. Mm, dzisiaj inny temat. Dzisiaj jak wygląda zwykły dzień w szpitalu psychiatrycznym. E, więc w szpitalu psychiatrycznym dzień wygląda tak, że się człowiek budzi, jeśli w ogóle spał. E, czasem były problemy ze snem. Mm, budzi się. No i budzi się, trzeba się ubrać, jest e, śniadanie. E, śniadanie bywa mm, różne. Na przykład najgorsze chyba było w Babińskim. Mm, tam było strasznie w ogóle, jak w obozie koncentracyjnym. Przynajmniej ja byłem, teraz może jest coś po remoncie, może to inaczej wygląda, może coś innego zrobili, ale nie wiem. Jak kiedyś jest takie gdzieś nagranie na internecie, jak wygląda pobyt, zdaje się, w więzieniu na, na Białołęce i tam są więźniowie i mają takie zielone miski do jedzenia, nie? Dokładnie takie same mieliśmy w Babińskim, więc tak to wyglądało, nie? Takie, było strasznie takie niemiłe wszystko, taka niemiła atmosfera, nie? Jakaś kolejka po to śniadanie, jakieś takie rzeczy, nie? Jejku, masakra, nie? Mm. Najlepsze jedzenie było na U J. Tak, tutaj trzeba przyznać, wymiatało w postaci w porównaniu do innych. Trochę gorsze, ale też dobre było na szpitalu wojskowym. W Tworkach było takie, no, no, no takie sobie, no najgorsze było jedzenie na Babińskiego. Więc to było śniadanie. Później wiadomo, obiad podobnie wyglądał i tak samo kolacja podobnie wyglądała. Co w międzyczasie się robi? W międzyczasie się najczęściej nic nie robiło.
E, w międzyczasie było nic. Było leżenie, albo spanie, albo chodzenie po korytarzu. Ja zwykle chodziłem po korytarzu tam i z powrotem. Jeśli był korytarz, bo na przykład w Babińskim było, nie wiem, sala może osiem metrów i, i na tej sali chodziłem tam i z powrotem. Tu mi huczał telewizor, bo ktoś oglądał, no ja tak chodzę, chodzę, chodzę i, i tak cały dzień, nie? Za czasem tam miałem na telefonie czterdzieści tysięcy kroków. Jakieś takie liczby tych kroków się mm, robiło na tych ośmiu metrach tam i z powrotem. Jak trafiam do jakiegoś szpitala nowego, no to pierwsze co patrzę, jak długi jest korytarz, czy będę miał się gdzie wychodzić, nie? Um, więc nie wiem, no na wojskowym jest korytarz taki, że można się wychodzić. E, kawałek tego korytarza jest. Na U J tego korytarza w zasadzie nie było, więc jest tam problem z tym chodzeniem. Um, na tym. No w zasadzie, ale nic się poza tym nie robi. No, siedzi się i się nic nie, nie robi. Najbardziej czas zorganizowany był na U J, to trzeba im pochwalić, bo starali się tak raz dziennie w tygodniu jakieś takie zajęcia jednogodzinne, żeby były. I, i tego trochę pilnowali. E, więc były jakieś takie zajęcia jednogodzinne. No i był spacer też na, na pole. W weekendy nic nie było, w weekendy nic się nie dzieje. Jak nie ma koronawirusa, to jeszcze czasami można było gdzieś, przynajmniej w tworkach mnie wypuszczali na spacery. Czasami to sobie mogłem sam wyjść na spacery. Wolne wyjścia tak zwane się dostawało, więc sobie wychodziłem i sobie chodziłem tam nad utratą, tam i z powrotem. To już był taki długi spacer i to było bardzo fajne, miłe, przyjemne, w miłej atmosferze. Więc w zasadzie, nie wiem, tam godzinę dziesiąta czy dziewiąta po, po śniadaniu, jak tylko mogłem, wychodziłem i chodzę tam i z powrotem, wracam na ten obiad, potem wychodzę i chodzę tam i z powrotem i, i, i wracam, jak już ta pora powrotu jest. E, więc tak to mm, wyglądało. E, w zasadzie jest spanie, leżenie, chodzenie. Leżenie, chodzenie. Leżenie, chodzenie. Czasem do toalety musisz pójść. Już jakieś urozmaicenie jest. Czasem sobie można urozmaicić ten czas coś podjadając. Ja na przykład jabłka bardzo lubiłem, że mi rodzina przyniosła jabłka, to podjadałem jabłka, sobie tak urozmaicając ten czas. Jakie te zajęcia są? Jest zebranie społeczności. Na zebraniu społeczności no w zasadzie na każdym szpitalu ono inaczej wygląda. Czasami go w ogóle nie ma. Czasami jest jakieś takie, no jak spęd apelowy dosłownie w wojsku, jak na Babińskiego było. No jakiś taki apel wielki, spęd jeden wielki, wszyscy siedzą, czterdzieści osób czy trzydzieści osób, jakieś takie w ogóle na jednej sali. No straszne to było na tam. Czasami to jest takie inne. Na U J było takie no, chyba najmilsze, że się siedziało, każdy nam powiedział, co robił wczoraj. Wiadomo było, co się robi wczoraj, nie? Czy tam co robi wczoraj, co będzie robił jutro, nie? Czy co robi w weekend i tak dalej. No to było jakieś takie sympatyczniejsze.
To jest takie ciekawe, bo to jest jakaś tendencja zintegrowania społeczności, w sensie pacjentów z lekarzami, że lekarze też tam chodzą, przychodzą na to, nie? Więc to było takie sympatyczne. Czasami, jeśli to można nazwać sympatią, że lekarz też powie coś o sobie, nie? Przy tym wszystkim pokaże się, że jest człowiekiem, a nie tylko kimś za białym kitlem. No, ale na U J była w ogóle inna atmosfera, już nie było tych białych kitli, raczej się nie chowali lekarze. No, tam jest bardzo ciekawa sprawa, bo wśród psychoterapeutów jest psychoterapeuta, który ma zacięcie trochę psychoanalityczne, Irek Dziosek. I, i on trochę wprowadza taką inną atmo-, atmosferę, no, chyba on, chyba że w ogóle taka atmosfera tam jest. Więc ci lekarze, lekarze częściej rozmawiają, częściej się uśmiechają, częściej po prostu wiedzą, że jakby zdrowie pacjentów jest zależne od ich ducha, a nie tylko duszy, tak, ich stanu duszy, a nie tylko od lekarstw. Coś tam takiego panuje, więc to jest troszkę miłe. To trzeba im dać plusa. No, choć ja bym wiele zmienił, nie? Ale, ale trzeba im dać plusa. Gdzie indziej tego nie było. Gdzie indziej jest masakra, jak w obozie koncentracyjnym, na przykład Szpital Babińskiego. Ehm, No ale tak poza tym to, no i są te zajęcia. Jak wyglądają zajęcia? Są zajęcia na przykład z psychorysunku, gdzie przychodzi pani, mm, mówi jakiś temat, na ten temat się rysuje, albo wykleja coś, albo coś się innego robi. Potem się coś rysuje, potem się to omawia, dlaczego się to narysowało, dlaczego się co innego narysowało. No i to jest takie. Tam się na przykład nauczyłem rysować obrazów, nie? W sensie zobaczyłem, że coś dziwnego wychodzi, bo pamiętam, kazali narysować dłoń w czterech stanach. Jedna z dłoni miała być złości, druga w miłości, czego w czymś tam i tak dalej. No i narysowałem te dłonie i patrzę, ta w złości mi taka maleńka, skurczona wyszła, nie? Taka czerwona, skurczona. Patrzę, inne mi takie inne wyszły. W sensie, jak to się dzieje, że ja jakoś narysowałem tą maleńką, skurczoną złość i tak dalej, jakby emocje wyszły od razu na obrazku, nie? No i tak sobie stwierdziłem, i potem jak miałem problem z mówieniem, wypowiedzeniem się czegokolwiek, miałem taki problem rok temu, to właśnie zacząłem obrazami malować, skoro już wiedziałem, że te emocje jakoś wychodzą w tych obrazkach, nie? Że moja prawdziwość wychodzi w obrazkach. Po tych zajęciach tak naprawdę się tego nauczyłem, że mogę prawdziwość wyrazić w obrazkach, więc tak naprawdę jak sobie wejdziecie na tą stronę tomek urban kropka p l, tam są moje obrazy i niektóre z tych obrazów wymalowałem drżącą ręką, bo się tak bałem czegokolwiek narysować, nie? Tych, z tych pierwszych obrazów. To była masakra. Po prostu bałem się rysować, po prostu ręka mi drżała, nie? Ehm, czy ja mogę narysować, czy ja mogę być sobą, nie? Ehm, bo schizofrenia mówi, że nie mogę być sobą, dlatego te wszystkie potem głosy słyszymy, ten popęd myśli, to wszystko po prostu narasta, jakiś ogrom wszystkiego, tak? Ehm, wszystko narasta i bo nie można być się wyrazić, nie można się ożyć, więc nie można ożyć, więc mózg cały czas tworzy, tworzymy właśnie wszystko, żeby nie ożyć. Wszystko mówi nam, że mamy żyć wewnętrznie, a nie zewnętrznie. Um, Więc to jest takie w schizofrenii najgorsze, że to życie wewnętrzne ma być bogatsze od życia mm, zewnętrznego. Mm, no i to chyba tyle, jak ten dzień wygląda w szpitalu psychiatrycznym. No, no nic się nie dzieje zwykle. No, dzień, zwykły dzień. Mm, no najgorsze te weekendy były, że już naprawdę nic się nie działo. Wstajesz i nic, obiad i nic, śniadanie i nic. No nic, po prostu. No, no, no leżenie. Leżenie, chodzenie, kwiczenie. No i tyle. <clears throat> Jak były te wolne wyjścia, to można jeszcze na ten spacer sobie pójść. No i jakie tematy ważne na zebraniu społeczności się porusza? No, takim najważniejszym tematem, jak ja zauważyłem, jest sprawa czystości toalety. No to jest taka intymna sprawa i pacjenci często z góry na przykład, nie wiem, był w jednym szpitalu problem, bo ktoś osrał toaletę. No i to był problem na zebraniu społeczności do poruszenia. W innym temacie był podobny problem, bo ktoś zepsuł toaletę, nie? W Babińskim, nie? I też był temat, żeby kogoś wezwać do naprawy. No albo że, że w prysznicu woda nie leje się ciepła. No i to jest temat na zebranie społeczności. No to były takie tematy na zebranie społeczności. Były też go, trudniejsze tematy raz, ale to na inny temat opowiem. No i czasami na tych zebraniach społeczności też było coś takiego, w Babińskim coś takiego zrobili, że jeśli ktoś chciał mieć te wolne wyjścia, jeszcze to było przed koronawirusem, można było mieć na przykład weekend w domu, czy dzień jeden w domu, to też trzeba było to zgłosić na zebraniu społeczności przed wszystkimi. Bo nie można było o takiej sprawie pogadać z lekarzem na osobności, tak, tylko to miało być takie w nagrodę, nie wiem, za to, że się zgłosiła na tym zebraniu społeczności, dopiero wtedy w nagrodę się trzeba było jakby do tego mm, zgłosić. I to było ważne bardzo, tak? Nie mam pojęcia dlaczego tak. No i takie tematy były na tych zebraniach społeczności. No jeszcze czasem były takie panie. W Babińskim była bardzo sympatyczna pani od takich zajęć. Nie było zajęć w ogóle jakichś takich psychorysunków i tak dalej. Czasem chyba były zajęcia z, o tym z lekarstw. Zajęcia z lekarstw też są, o tym jak dane leki działają. Masakra. E, lekoedukacja czy coś takiego, nie? No ale ja na nich akurat nie byłem w Babińskim. E, ale chodziłem do takiej pani i się tam chodziło, się rysowało, układało puzzle, e, no jakieś takie rzeczy. I te panie od tych zajęć takich najprostszych były często, gęsto e, miłe. I były takie bardzo miłe. I z nimi można było porozmawiać o ludzkich sprawach. I czasem to była taka odskocznia, że z tymi paniami się rozmawia po prostu po ludzku, nie? A co tam w pracy, a co tam w domu, a co tam gdzie tam, nie?
I tak dalej. I one były, te panie, od tych zajęć miłe. W planie wojskowym też taka była, gdzie gadała po prostu z tobą jak z normalnym człowiekiem, nie jak z chorym. No takie to było miłe. Nie robiły tego dystansu, bo gadka... Te panie są naprawdę... Nie robią dystansu, bo cię traktują jako normalnego. One same wiedzą, że mają jakieś dolegliwości swoje, widzą tych pacjentów, próbują z tobą, nie wiem, cokolwiek jakoś empatyzować, nie? Bo gadka z psychologiem, też czasem są gadki z psychologiem w takim więzieniu, znaczy w sensie w takim psychiatryku. No i ta gadka, to już jest sztywna gadka, tak naprawdę, bo psycholog, on widzi siebie za zdrowego, siebie za chorego. On tak jest przyzwyczajony, że tak musi widzieć, tak on studiując to całe, te wszystkie choroby i tak dalej, widząc tych wszystkich chorych, on się tylko zastanawia, czy on tego nie ma, więc on tego nie może mieć, nie? I cały czas jakby neguje to w sobie. I, i rozmowa z psychologiem jest um, taka budująca zawsze mur e, z góry. E, ale z psychologiem jeszcze się da pogadać um, czasami, bo, bo on chce gadać, bo tego jest, nie? E, z psychiatrą już jest strasznie, bo psychiatra mm, tak naprawdę mm, jest nad człowiekiem. Nad człowiekiem on nie ma dolegliwości psychicznych, psychiatra. On nie ma prawa ich mieć. On ma na wszystko tabletkę. Na wszystko ma rozwiązanie. On jest tutaj, że tak powiem, kapłanem tego całego zgromadzenia. On tym zgromadzeniu zarządza, tak? Kogo, jaką chorobą zestygmatyzować, kto jest tą czarownicą współczesną, tak? Czyli na przykład kto ma to, kto jest psychopatą, kto jest, nie wiem, tym czarnoksiężnikiem, na przykład schizofrenikiem, tak? On to określa, czyli kto jest jakby wyklęty przez, kto ma depresję, nie? Kto, kto jakie grzechy ma, nie? Dawniej to, nie wiem, za średniowiecza, czy gdzieś Kościół katolicki określał, kto jest tam do czyśćca, kto jest święty, kto robi coś tam, nie? Spełniał tą funkcję w społeczeństwie. Dzisiaj tą funkcję spełniają właśnie diagnozy psychiatryczne. No i tutaj często, gęsto właśnie ci psychiatrzy się tym zajmują. Bardzo rzadko się przyznają do swoich, tak? Może wyjątek był w jednym szpitalu, że coś dyskutowali, że może z nimi też coś jest nie tak, że było to widać, tak? Ale to była taka rzadkość. Generalnie kontakt z takimi ludźmi Raczej jest stresujący, bo jako, przynajmniej dla mnie, bo jako osoba empatyczna, po prostu ich bardzo odczuwam. Zawsze odczuwam jakiś często gęsto stres przy nich. Tylko to nie jest jakby mój stres, tylko oni są tak spięci, tak? Oni tak patrzą i tylko myślą, co zwiększyć, co zmniejszyć, gdzie dać jaki lek i, i tak dalej. Czy już się nadaje na, nie wiem, na, na akineton, czy jeszcze nie. Trzeba ich prosić o to. Ten kontakt jest bardzo mm, trudny. Nie wiem do końca, czy to są tak naprawdę... No i siedzą z jakimiś takimi maskami wielkimi. Ogromne maski są. No mówię, na U J był wyjątek, bo nie chodzili w tych białych kitlach. <clears throat> Dopiero na końcu się jedna pani pojawiła w białym kitlu. To w ogóle byłem zaskoczony, że taka tam jest. Ale wszędzie jest taka atmosfera takiego po prostu totalnego oddzielenia, wielkiego muru. <clears throat> Więc tak naprawdę najbliższymi takimi osobami, jakimi możesz mieć właśnie w szpitalu psychiatrycznym, są inni pacjenci, bo nawet rodzina jak cię odwiedza, to rodzina zawsze się też dziwnie tutaj zachowuje, się czuje nieswojo. No jest to takie mm, dziwne. Więc, ale inni pacjenci tak naprawdę mogą cię zrozumieć. Czasami któryś pacjent zagaduje, zapyta jakieś, no jakieś rzeczy, nie wiem, opowie coś o sobie. Czasami nie wiem, czasami krzyknie na ciebie, czasami <laughs> coś się innego zadzieje, czasami coś ukradnie, tak się też zdarzyć może. Jakieś takie interakcje z innymi pacjentami są. Czasami cię zapyta, nie wiem, czy poczęstujesz go czymś. Takie najprostsze czasami interakcje, ale one są naturalne. Tej naturalności nie ma. Mówię na przykład w kontakcie z psychiatrami. Psychiatra jest często gęsto, wiecie, on musiał to wszystko przestudiować, on musiał tego wszystko wykształcić, on musiał to wszystko od siebie odseparować. Um, musiał odseparować. On nie ma schizofrenii, on nie ma psychozy, on nie ma depresji, on nie ma czegoś, on jest od tego odseparowany, no bo on musi dobrze doradzać. Um, Najbardziej mnie zastanawia to, czemu jak psychiatra, bardzo często się słucha, że psychiatra proponuje psychoterapię, tak? I praktycznie nigdy nie proponuje psychoanalizy, czyli tej najgłębszej psychoterapii. Tak? Zastanawiam się, co by było, gdyby taki psychiatra poszedł na taką najgłębszą swoją własną e, psychoanalizę, ile tego, za przeproszeniem, bagna, tych projekcji by z niego musiało wyjść.
Bo tego jest tam naprawdę dużo, co nie wychodzi zresztą gęsto często. Jest właśnie wprojektowywane często w pacjentów. Dopóki się widzi tych pacjentów, dopóki się ma to porównanie, nie? On chory, to ja muszę być zdrowy, nie? Ja nie wiem, moim zdaniem przyjdzie kiedyś taki czas, kiedy ta rzeczywistość demoniczna otworzy się też na, na tych psychiatrów, pacjentów. Jeżeli oni dalej się tak będą zachowywać, ten czas tak trwać nie może, jak teraz jest, bo to nie jest jakiś status quo. Kiedy ci psychiatrzy zaczną słyszeć głosy, kiedy będą mieć widy, nie wiem, kiedy się będą działy rzeczy ponadnaturalne na ich oczach. No, ciekaw jestem, jak się wtedy zachowają, tak? Kiedyś na przykład czytałem o Babińskim, tak? Mamy szpital Babińskiego i Babiński, wiecie, od czego zaczynał? On robi takie pokazy hipnotyzy, hipnozy, nie wiem, czytałem o pokazie hipnozy, chyba się u Ochorowicza w książce. Czytałem o pokazie hipnozy z jakimś marynarzem i on hipnotyzował tego marynarza i temu marynarzowi się w ciągu kilku godzin pojawiała rana, znaczy pojawiała się szybko dosyć rana gdzieś na skórze i w ciągu kilku godzin się ta rana goiła. No dzisiaj, gdyby coś takiego wyskoczył, gdyby ktoś, jakiś pacjent z czymś takim wyskoczył, no to haloperidol, tak? Albo inny lek. No bo coś takiego jest niemożliwe wedle dzisiejszej psychiatrii, tak? No ale sam Babiński od tego zaczynał. E, więc no to jest... E, to na głowie stoi troszkę, nie? E, no to się kiedyś musi mm, skończyć. E, I się jakoś to e, zakończy po prostu ta, ta, ta szopka, co teraz istnieje. E, dobra, koniec aluzji. W każdym razie tak wygląda e, dzień w psychiatryku. E, Jest nuda, jest leżenie, jest chodzenie w kółko, albo tam i z powrotem, jest jedzenie, jest jakaś godzina, góra dwie zajęć. Jeśli jest dobry dzień, czasem nie ma w ogóle zajęć. I też tak jest. Trzeba się często gęsto dopytywać, czy coś można zrobić, bo ci nie do końca powiedzą. Na przykład byłem wojskowym i nie wiedziałem, czy mogę wychodzić na spacery, czy nie. Potem się okazało, że mogę wychodzić. Trzeba się czasem samemu ogarniać po prostu. Samemu ogarniać i, i samemu to wszystko sobie tam jakoś organizować.